Franciszek i ostatnie nagranie, Tajemnice Watykanu w obliczu śmierci, to miały być tylko ostatnie dni schyłkowego pontyfikatu, a stały się początkiem największego kryzysu zaufania wobec Watykanu od dekad. Papież Franciszek, uosobienie reform i pokory, nagle zniknął z widoku publicznego, a w jego miejsce pojawiły się niepokojące nagrania. Drżący głos, milczące korytarze, twarz ukryta w cieniu świec i modlitwa wypowiadana z trudem. W tle plotki o zamachu, spiski z udziałem amerykańskich polityków i zatajona prawda o jego ostatnich chwilach. Czy papież naprawdę zmarł tak, jak oficjalnie podano? Co kryją ostatnie godziny jego życia w domu świętej Marty? Dlaczego tiktokerzy i influencerzy zdobyli dostęp do informacji, które przez wieki były zarezerwowane wyłącznie dla kurii? I co wspólnego z jego śmiercią ma tajemnicze spotkanie z wiceprezydentem U S A? To opowieść o papieżu, który nie ugiął się nawet wtedy, gdy jego ciało odmawiało posłuszeństwa. To historia ostatniego nagrania, które, choć pełne bólu, może na zawsze zmienić sposób, w jaki Kościół mówi o prawdzie, śmierci i dziedzictwie. Czy jesteśmy gotowi zobaczyć prawdę zapisaną w ostatnich sekundach taśmy, ostatnie niepokojące nagrania papieża Franciszka wewnątrz Watykanu? Przez lata Franciszek stał się symbolem otwartości i bezpośredniości, papież, który nie bał się mówić z serca do wiernych, odbiegać od przygotowanych mów i odpowiadać na niewygodne pytania. Jednak na przełomie zimy i wiosny dwa tysiące dwudziestego piątego roku jego zdrowie zaczęło gwałtownie słabnąć, a wewnątrz murów Watykanu pojawiły się nagrania, które wstrząsnęły całym Kościołem. Co tak naprawdę ukrywają te filmy? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Kryzys zdrowotny. Pierwsze poważne sygnały nadchodzącej tragedii pojawiły się w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdy papież został przewieziony do rzymskiego szpitala Jali z podejrzeniem zapalenia oskrzeli.
W ciągu kilku dni lekarze zdiagnozowali u niego wielooporową infekcję dróg oddechowych i obustronne zapalenie płuc, schorzenia, które dla osiemdziesięcioośmioletniego mężczyzny były wyjątkowo niebezpieczne. W marcu stan Ojca Świętego wahał się między nadzieją na poprawę a dramatycznymi kryzysami wymagającymi tlenoterapii i transfuzji krwi. Wielkanocne przesłanie w cieniu choroby. Nagranie z przesłania wielkanocnego ukazuje papieża z trudem podtrzymywanego przez asystenta. Człowiek, który przez dwanaście lat pontyfikatu stawał przed tysiącami wiernych, teraz ledwie wytrzymuje każde słowo. Jego tremorystyczny głos, drżące dłonie i przerywana mowa kontrastują z energicznym papieżem, który wcześniej odmawiał zwolnienia tempa, mówił prosto, zaskakiwał własnymi refleksjami. Te chwile stoją w sprzeczności z legendarną witalnością, która przez wiele lat wymuszała na kurii dostosowanie się do jego niekonwencjonalnego stylu. Wir plotek i dezinformacji. Wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sieci eksplodowały plotki o śmierci papieża. Niejednokrotnie powtarzano fałszywe komunikaty o jego zgonie, opatrzone rozmytymi, generowanymi przez A I zdjęciami. Platforma X, dawniej Twitter, odnotowała kilkadziesiąt doniesień o śmierci, zanim Watykan zdecydował się na niemal codzienne, bardzo szczegółowe biuletyny medyczne. To posunięcie było bezprecedensowe. Kiedyś o stanie zdrowia papieża dowiadywaliśmy się raz na jakiś czas, teraz każda godzina miała swoje oficjalne potwierdzenie lub zaprzeczenie. Spiski TikTokera i tajemnica Jali. Jedna z najszerszym echem komentowanych teorii głosiła, że włoski influencer wniknął na teren szpitala Jali, by dowieść, że papieża tam nie ma. Według niego to dowód na ukrytą śmierć i mistyfikację. Teorie spiskowe, choć absurdalne, pokazują, jak głęboko wzrosło nieufność wobec Watykanu.
Fragmenty tych nagrań z największym rozpędem krążyły po sieci, budząc zarówno strach, jak i ironię. Ostatnie dni w domu Świętej Marty. Gdy w kwietniu Franciszek wrócił do domu Świętej Marty, stało się jasne, że jego pontyfikat dobiega końca. Wśród ostatnich nagrań widać papieża zapadającego się w modlitwie, jeszcze raz wstającego, by z trudem odwiedzić więzienie i złożyć wielkotygodniowe życzenia. Jego słowa, doświadczam tego najlepiej, jak potrafię, brzmią dziś niczym testament pokory i niewzruszonej wiary. Echo dawnych skandali. Od samego początku pontyfikatu Franciszka otaczały stare i nowe afery, od przekazanej mu przez Benedykta szesnastego białej teczki pełnej dokumentów o nadużyciach, przez wycieki watykańskich akt, Vatileaks i drugi, aż po skandal finansowy z kardynałem Becciu. Papież wielokrotnie przepraszał za błędy Kościoła, zwoływał szczyty antynadużyć i zapowiadał zero tolerancji. Mimo to ocena jego reform była ambiwalentna, dla jednych symboliczna, dla innych niewystarczająca. Apogeum teorii spiskowych. Wyczerpanie papieża wzmocniło uwagę wokół proroctwa święty Malachiasza, według którego Franciszek miał być ostatnim papieżem przed apokalipsą. Niezliczone głosy łączyły ten motyw z pandemią COVID dziewiętnaście, a nawet twierdziły, że Kościół stworzył wirusa jako broń biologiczną. Takie teorie, choć od dawna zdementowane, zyskały nową siłę w obliczu pogarszającego się stanu zdrowia. Decyzja o nieustępowaniu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku papież zdradził, że napisał list o rezygnacji na wypadek ciężkiej niezdolności do pełnienia funkcji, ale, w odróżnieniu od Benedykta szesnastego, postanowił nie przerywać pontyfikatu. Nawet z łóżka szpitalnego zatwierdzał nominację biskupie. Te ostatnie miesiące pokazały jego determinację, by nie opuścić mostu, choć ciało coraz częściej krzyczało – dość.
Ostateczne odejście i odziedziczone pytania. dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie czternastej trzydzieści siedem papież Franciszek zmarł na skutek udaru i nagłego zatrzymania krążenia. Jego śmierć wywołała globalny strumień żalu i kolejną falę teorii o rzekomym zamachu politycznym. Wiele komentarzy krążyło wokół niedawnego spotkania z wiceprezydentem U S A, J D Vancem, odczytywanego przez niektórych jako końcowy akt ukrytej intrygi. Dziedzictwo i wybór następcy. Mimo chaotycznych spekulacji, ostatnie przesłania Franciszka, pełne apeli o pokój, sprawiedliwość i solidarność z wykluczonymi, pozostały niezmienne. Podczas konklawe ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku kardynał Robert Prevost przyjął imię Leon czternasty, obiecując zbliżenie się do wizji poprzednika, ale też powrót do pewnych tradycyjnych form. Podsumowanie. Nagrania z ostatnich dni papieża Franciszka to obraz człowieka rozdartego między potrzebą służby a kruchością własnego ciała. Są świadectwem nie tylko choroby, ale i niezwykłej woli trwania w posłudze, pomimo rosnącej presji, oskarżeń i teorii spiskowych. Wspomnienie tych momentów zmusza nas do refleksji, czy legenda reformatora przeważy nad cieniem skandali? I jak wiele z jego słów okaże się trwałym dziedzictwem Kościoła?